Choć do wyborów prezydenckich pozostało jeszcze sporo czasu, to już oficjalnie wiadomo, że znany dziennikarz i publicysta Szymon Hołownia decyduje się kandydować właśnie w tych wyborach. Dziś postanowiłem zapytać mieszkańców Katowic, co sądzą o jego decyzji. Co pani uważa na temat startu Szymona Hołowni w wyborach prezydenckich?
Beznadziejny.
Za bardzo nie mogę się wypowiedzieć, <laughs> bo no niezbyt, oprócz tego programu rozrywkowego Mam talent, właściwie wiele o nim nie słyszałam.
Ten w polityce nie siedzi, chce się angażować w takie sprawy, na pewno nie będzie miał takiego poparcia. Może jak będzie miał poparcie, to może z Radia Maryja albo tam coś takiego, bo...
Prezentuje się dobrze, ale czy, czy będzie, czy nie za młody czasami, chociaż prezydent też nie jest starszego wieku, nie? No to nie wiadomo, jak to wyjdzie, no ale może się mu uda.
Wolałabym, żeby to był ktoś ani z tej, ani z tej strony, tylko taki w miarę neutralny, znaczy mam nadzieję, że neutralny, bo aż, aż tak dobrze, jest to po prostu moja nadzieja taka, że, że to jest ktoś, kto nie jest związany ani z jedną partią, ani z opozycją, ani z nikim.
Nawet nie słyszałam o tym.
Raczej nie. <laughs> Nikt nie startuje.
Dlaczego?
A nie wiem, lepiej niech tam pasuje do tego programu.
A nie słyszałem o tym jeszcze tak szczerze.
No to już wiadomo.
No już wiadomo, no jak chce, no niech próbuje, no wiadomo, no. Jak mu się uda, no to, ale no wiadomo, że mu się raczej nie uda, no.
W sumie ciekawa sprawa, ponieważ y, wydaje mi się, że to jest kandydat, który będzie szedł bardziej w stronę lewicy, mimo tego, że ma to y, kościelne poglądy.
Czy ja tylko jakieś plotki słyszałem, no brzmi zabawnie.